Kurwa przy atmosferę.
Jedź, Grabcia, jedź!
Pokaż mu się!
Pomóż mu! Dobij! Dobre? Ale już, już panowie, już! Wyżej, wyżej!
Chłopaki, nie obetnijcie się! Puść go! Ojej!
Chodź, chodź, Maciek!
Wyjdź mu!
Przesuń, przesuń, młody, wyjdź! Patrz! Trzech!
Dwa. Dziubnij mu!
Dobre!
Dziubnij młodemu!
Faul!
Jest! Ale strzelił, brawo! Ekstra! Słupek, bardzo dobrze, gram. Bez faulu!
Wysuń jeden, wysuń, Grabcia!
Ajej! Chłopak!
Panowie, skrzydła wyżej! Siła!
Nie ciągnij!
Ręka!
Patrz, masz!
Tak jest, Grabcia!
Jest! Brawo!
Zobacz! Szeroko, szeroko!
Aj! Chodźcie, chodźcie!
Kto strzelił drugą bramkę?
Brawa.
Brawo!
A czy przymierzyłeś czubem, ładnie weszło. Dobrze.
Brawo, Norbert, jedzie!
Poczekaj, poczekaj!
Kurek jest, tak! Zbiegaj do niej! Dobrze, ajej. Chyba że o to chodzi. Nic nie ma, nic nie ma.
Z tyłu!
Nic, gramy, gramy. Nie, takich się nie gwiżdże, słuchaj. Takich to już...
Katuj płota!
Dobrze gra.
Nie było nic!
Ale no nie, panowie, no!
Dawaj! Powrót! Ekstra płota!
Brawo! Krzysiek, szeroko graj, nie schodź do graby, tam za gęsto jest!
Kurek, zostań za Maćka!
No wejdź mu tam!
Coś mu... Nie ma opcji, żeby was nie było. Jednego z was przynajmniej. Jeden z was przynajmniej musi.
Przerwij!
Uważaj, Graba! Z bramkarzem zagraj Graba, nie Spokojnie, spokojnie. Brawo, brawo!
Żbik, właśnie, szybko!
Szybciej!
Szybciej piła!
Dobrze. Spokojnie.
Czas!
Brawo, Błota!
Dobrze. Teraz, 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 teraz! Artur! Ty się odwracasz, no jest...
Tak, jak, tak.
Patrzysz na tego.
Zgadza się. Daj, pokręcę. Dobra, w drugiej połowie będzie pewny wynik, będzie to się wejdzie.
Ej, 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 ej!
Jedź więcej!
Dawaj, dawaj teraz, dawaj! Chodź, chodź, chodź! Brawo!
Przegraj od razu! Patrz! Ale dograł!
Ojej, pięknie!
Jest! Super!
Brawo!
4,5 minuty, plus to co doliczy. Plus to co doliczy. Kto mu wyjdzie? Łukasza rzuć. Tak. Graj od razu! Ajej, Łukasz, nie czekamy. Nie czekamy na piłę.
Dobrze, Łukasz, dobrze, dobrze, Łukasz, super!
Gramy! Złóż nogi!
Brawo, Przemek! Ej, są zmiany, kurwa!
Wywal!
Zaręba na nos, kurwa, ty się uchylasz. Na nos, kurwa. No, nie, dostałbym ją w głowę i by wyjebała na aut, stary.
Kurwa, bo za chwilę będzie żółta. No oczywiście, no.
Zaraz się kłócimy.
Bliżej, bliżej, bliżej.
Dobra, powrót, powrót, Zaręba, popatrz na zawodników.
Graj, graj!
Graj! Jeju!
Kurwa, panowie!
Aj!
Nakładka to była!
I rękami go zatrzymał.
Dobra, gramy. Chuj. Jeżeli on...
Rysiek, plecy!
Dokładnie, V. Młody jest! O, panie sędzio, no albo, albo! Chodź, schładzacz jest! Jest! Jest, Rysiek, brawo!
4-1, tak?
Tak, 4-1. Ej. My chyba... Łukasz, ty...
Ten taki strzał w nodze.
Uważaj! Jeju!
Czas masz, czas, podejdź, podejdź jeszcze, do oporu.
Brawo!
Dobra, już. Wracaj, wracać!
Ej, ilu, kurwa, nie widzicie? No zobacz.
No i co jest? No i No to są jaja, no człowieku, no i wy nic, kurwa.
Dobrze, graj, graj.
Stracił piłkę.
No patrz!
Brawo!
Lecisz, lecisz! Lej, lej! Lejcie na nią!
Ej, gdzie jest pomoc?
Co wy prezenty rozdajecie, kurwa?
Róg! Róg! Cholera, ja...
Masz ponton, masz czas.
No i zobacz, no i to jest faul. Panie sędzio!
To jest jego chyba trzeci mecz, jeżeli się nie mylę.
Gdzie jest atak?
Patrz, patrz! Kurde, Jedziesz!
Graba!
Grabę masz! O! Pomóż mu, Łukasz!
Ale po co?
Pomóż mu, Łukasz, na drugą! Ale przebieg przed nim. Norberta! Uderz, Norbert!
Jest! Brawo!
No zobacz, kurwa, no jest ten... On jest człowieku z OSP, kurwa, Sobolew.
Przecież Krzyśka obiadu.
Dobra, ale jest 5-1, poczekaj.
Ile tam jest?
Jest 13 minut. Czy jeszcze 12, tak? Bo to po 25? Czy po 20?
Zobacz.
Czy już po ile gramy?
25.
No.
Plecy!
Kacper! To jest twój zawodnik, kurwa!
Jedziesz! Zobacz, co robi, to jest... Maradona!
O Jezu!
No. O, właśnie.
Nie, ja nie mogę. Drugi raz dostałem i przy tym.
Ale kurwa nie...
Ej, gramy!
Druga strona!
Dwóch, trzech nas!
Aj!
Kiwa, kiwa! Dobre, Norbi! To ty dla zabawy, ty na kurwę mi na okej, ale nie mówię ci
O kurwa.
Płacimy za to, to jest amatorski futbol, tak? Ej, Maciej! Ten do niego!
Graj! Wejdź mu na drugą!
Daj grabę!
Odejdź, odejdź, Rysiu!
Brawo, Grabcia! Zostaw Norbert!
W ogóle.
Ej!
Aj! Przepraszam.
Panowie, gramy z tyłu!
Strzałem! Au! Drugą masz! Płota, graj! Graj!
Dobre płota!
Graj z nim, graj z nim!
Kiwa, kiwa!
Norbert, zamknij środek!
Kurwa, dobre, dobre! Dobre płota! Kiwa, kiwa, kiwa!
Teraz! Na budowie. Norbert, zamknij środek!
Norbi!
Wywal ją! Graj! Do krycia!
Norbert!
Graba jeszcze walczy. Zobacz Grabę.
Tak, bo wkurwa.
Dobre Graba, dobre!
Brawo,
Walcz!
Stronę masz!
Tak!
Pograjcie, trzech was jest! Trzech!
Szybciej! Szybciej!
Kurwa, no i zobacz!
No i zobacz, no.
Yeah!
Kurwa, no zobacz co jest, burza, no co jaja, kurwa, człowieku, no.
Wywal!
Kurwa, no człowieku. Co?
Pójdź go! Dawaj dwóch, dwóch! Trzech, dwóch na dwóch jest!
On już się teraz nie zobacz, jak ten tylko podejdzie, zaraz by się wpierdalał.
Zobacz! Zobacz! Co to znowu było?
No i chuj, no i zobacz, bo on se chodzi i patrzy.
Gramy, gramy, Łukasz!
Łukasz, chodź!
Łukasz, chodź! Zostały 4 minuty. 3,5 powiedzmy.
Tutaj wiesz co powinno być? Nikogo nic nie kręcić, tylko jak się zachowuje koleżka.
Wywal!
Nikogo więcej.
Grajcie, grajcie! Trzech, trzech!
Zdejmij tego kurwa.
Ile tam jeszcze czasu jest?
Jest 4 minuty albo 3,5. Zależy co doliczy. Jezu! O, gramy! Masz, Błachnio!
Pierdolnij!
Uderz! Jest!
Maciu!
Brawo! Ja nie wchodzę w ogóle i w przyszłym chyba tym meczu za tydzień tak samo nie wchodzę. Ja nie mogę. W plecy dostałem.
Ja to żenady, no.
Weź tam wchodzi, wchodzi w ogóle. Weź.
Wiesz, Burzy, bo to kurwa, wiesz, dużo pieniędzy wszyscy płacą, więc zabawa to jest.